Dzień dobry. Chciałbym przedstawić swoją opinię po dwóch latach użytkowania opon Vredestein Quatrac Pro. Są to opony całoroczne ze znaczkiem M plus S, Mud plus Snow i ze znaczkiem też certyfikacji do jazdy po śniegu. Jak widać, opony całoroczne mają takie znaki, że można nimi jeździć po każdej nawierzchni. Może przejdźmy do bieżnika. Jak widać, opony zamontowane na samochodzie Skoda Octavia. No i bieżnik tych opon ma taki układ wzdłużny. Widać tutaj trochę lameli nacięć do jazdy w zimie, no ale jednak zdecydowanie mniej niż na oponie typowo zimowej. Też te lamele są większe troszeczkę niż na zimówce. Widać troszkę inną budowę. Ok, może powiem kilka słów na temat tego, jak mi się te opony przez dwa sezony eksploatowało. Może zacznę od tego, że ja dosyć nietypowo eksploatuję te opony, ponieważ ja traktuję je jako zimówki, ale nie zimówki tylko do jazdy w zimie, tylko jeżdżę nimi wiosną, jesienią i zimą, a na lato jednak zmieniam opony na letnie. Uważam, że taki kompromis jest lepszy. Przy okazji robię sobie serwis olejowy i filtrów. Także tak czy siak w tym zaprzyjaźnionym warsztacie jestem. Teraz odnośnie yy, uwag co do jazdy na tych oponach. Yy, są one pozbawione wad wcześniejszych opon całorocznych, które miałem. To znaczy przede wszystkim przyczepności na mokrej nawierzchni. Yy, ta przyczepność jest bardzo fajna. Te opony nie są takie miękkie jak zimówki. Jest lepsza kontrola samochodu. W dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięciu procentach przypadków na tych oponach jeździ się lepiej w zimie i późną jesienią, wczesną wiosną niż na oponach zimowych. Także bardzo dobrze jeździ się po cienkiej warstwie śniegu, po jakiejś cienkiej warstwie lodu. Są bardzo sterowne, nie są opony głośne, a jednocześnie no, jest takie wrażenie utrzymywania zadanego kierunku przez samochód. Natomiast no, na pewno w lecie na letnich jeździ się po prostu lepiej, dlatego ja na samo lato, tym bardziej, że lata bywają ostatnio u nas gorące, wymieniam na opony letnie. Późna wiosna i lato to jednak opony letnie tutaj królują. Również gorzej na tych oponach jeździ się wtedy, kiedy jest duży śnieg, taki głęboki. No wiadomo, że wtedy taka typowa zimówka no, wygrywa z takimi oponami, tak? Nie mają aż takiej dobrej przyczepności. Ja na takim y, poważnym śniegu, dużym, to bym określił przyczepność tych opon na siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent opon zimowych, ale per saldo, jeżeli się policzy wszystkie dni, to na tych oponach się jeździ lepiej w sezonie jesienno-zimowym niż na zimówkach. Są mniej hałaśliwe, samochód jest bardziej kontrolowalny, lepsze na mokrym, też lepsze wtedy, kiedy tego śniegu jest mało, a takich sytuacji jest większość. Takie dni u nas tak naprawdę z takim dużym, głębokim śniegiem to jest mało takich dni. A i tak fajnie się nadal na tych oponach jeździ. One są kontrolowalne, sterowne i generalnie uważam, że to jest fajny zakup. Yy. A marka Vredestein nie tak bardzo znana w Polsce, chociaż uważana już za markę premium. Także ja ze swojej strony mogę te opony polecić po dwóch latach i bardzo fajnie się na nich jeździło. Dziękuję.